Dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałem się podzielić tym, czy, co przeżyłem z Bogiem, co przeżyłem z Jezusem Chrystusem. Tak, tutaj jest napis: Jezus Chrystus wczoraj i dzisiaj, ten sam na wieki. Jest to zapisane w, w Ewangelii, w Hebrajczyków trzynaście osiem. I to coś do nas mówi, że Jezus Chrystus jest ten sam, że On się nigdy nie zmienia. I jak widzieliśmy Jezusa, który chodził po ziemi, On uzdrawiał, On ludzi uwalniał z ich problemów, On uwalniał ich z grzechów, z ich nałogów w tamtym czasie. On, on, on czynił dobrze. I gdy Jezus odszedł, to taki sam cud, wielki cud, który jest pierwszy jeden z cudów zapisanych w Biblii, gdy apostołowie Piotr i Jan wchodzili do świątyni, przynieśli człowieka, który był chromy od urodzenia. On nigdy nie chodził, on nigdy nie mógł wstać, tylko stał i żebrał. A oni powiedzieli do niego: złota i srebra nie mamy, ale to, co mamy, to ci dajemy w imieniu Jezusa Chrystusa, wstań. I ten człowiek nagle wstał. Czyli Jezus Chrystus ten sam wczoraj, gdy On chodził po ziemi, dzisiaj i na wieki. I chciałem opowiedzieć swoje świadectwo, to co Pan Jezus pokazał mi, jak Pan Jezus uzdrowił mojego syna, ale też chciałem pokazać, że jest inne uzdrowienie. Uzdrowienie nie to tylko cielesne, które odebrałem od Boga, ale jest pewne uzdrowienie człowieka z jego takiej choroby, którą jest grzech. A to uzdrowienie to przyszło do mnie, do mojego serca. Bóg mnie też uzdrowił przy, przy tej okazji, że uzdrowił mojego syna. Jako chłopiec dwudziestoletni wyjechałem z Polski do Grecji w poszukiwaniu pracy i polepszenia materialnego, tak wszyscy, może tutaj, może nie wszyscy, ale część z nas. I od razu, gdy przyjechałem, jeszcze jako kawaler, wszedłem w taki rytm pracy, od razu znalazłem pracę sobie, wszystko sobie poustawiałem, mieszkałem razem z sześcioma moimi przyjaciółmi, którzy razem ze mną chodzili do jednej szkoły, którzy w piersi wyjechali, którzy mnie zaprosili tam do Grecji i wszystko się tak układało normalnie. Rano była praca, popołudnie różnie spędzone, niektóre weekendy to i piliśmy i różne rzeczy się działy. Ale w tym wszystkim ja tak, tak się zastanawiałem zawsze, że to życie to nie jest tylko to, że to życie coś, coś więcej. Po prostu Bóg nie tylko dlatego nas sprowadził na tą ziemię i dał nam życie. I zacząłem tak sobie trochę czytać Biblię. Jako człowiek, który nie wypełniał Biblii, Nie miałem takiego pokoju w czytaniu tego. Miałem zawsze tam coś przeczytałem, co, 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 co mnie tak troszeczkę przemawiało do mojego serca i mówię, no nie tak żyję, ale dalej, dalej. Czytałem tą Biblię i czytałem. I tak minęło z półtora roku, przyjechała moja żona do, do znaczy żona, jeszcze dziewczyna, pobrałem się i to było gdzieś dziewięćdziesiąty pierwszy rok i to był miesiąc marzec, gdy ja już w małżeństwie spodziewaliśmy się pierwszego dziecka. I Mateusz się urodził w sobotę i wszystko wyglądało bardzo fajnie, wszystko było bardzo dobrze i z tym dzieckiem, i z nami, ale na następny dzień, na następny dzień lekarze spostrzegli, że jednak coś nie jest dobrze z tym naszym chłopakiem, któremu daliśmy na imię Mateusz. I wzięli go na oddział taki specjalny do sprawdzenia, ale już następnego dnia wieczorem był w inkubatorze i lekarze nie wiedzieli, co się dzieje, bo dziecko nie przyjmowało pokarmów. I ja tak się zaniepokoiłem w swoim sercu. Co to jest? Dlaczego tak jest? I przeżywałem jako ojciec. I po gdzieś tygodniu czasu przyszła bardzo taka przykra diagnoza tej choroby, że to było, był krwotok, który zniszczył część mózgu dziecka. I naprawdę to nie było takie, takie przyjemne słuchać. I byłem bardzo, bardzo tym tak zasmucony. Ale z drugiej strony, w momencie, gdy usłyszałem, że to dziecko jest chore, postanowiłem tak zbliżyć się do Boga. Zawsze człowiek ma dwa jakieś takie, takie wyjścia. Albo odrzucić Boga, powiedzieć, no Boże, dlaczego to mi się tak zdarzyło, co nie, ja przecież nie byłem taki zły. Albo przybliżyć się do Boga i prosić o łaskę Jego. No i miałem pewnych znajomych, którzy zaprosili mnie na spotkanie takie podobne jak tutaj. Był też obiad. To było może w innym troszeczkę, to było trochę inne spotkanie. To był obiad dla ludzi, który, którzy żyli w Atenach, którzy nie mieli domów, którzy byli uzależnieni od alkoholu. I przyszło tych ludzi na to spotkanie koło czterdziestu osób. I oni się cieszyli, bo oni nie mieli domów, przyszli zjeść. Ale obok tych ludzi, którzy byli na tym spotkaniu, siedzieli chrześcijanie. Ludzie, którzy znali Jezusa Chrystusa, którzy się modlili o to, żeby ci ludzie zostali uwolnieni od swoich nałogów. I wiecie co? Ja tam przyszedłem, nie miałem takiej wielkiej potrzeby, żeby iść na ten obiad, ale tak czułem w sercu swoim, żeby pójść. I Gdy wszedłem na, na tą salę, usiadłem sobie w jednym rogu, tu była całkiem inna sala, ona była w takiej literze L i ktoś prowadził też tak tutaj takie przemówienie, a w drugiej części tego, tej, tej, tej sali jeden człowiek, który przyszedł na to spotkanie, miał bardzo duże problemy z chodzeniem. I on zjadł już sobie obiad i od razu jak zjadł ten obiad, wychodził. I podszedł do niego y, pastor i pod, po, podeszły dwie kobiety i mówią: tutaj jest Jezus Chrystus. Możemy się o ciebie pomodlić i ty możesz zostać uzdrowiony. Wiecie co? I on mówi, jeżeli tu jest Jezus Chrystus, to pomódlcie się o mnie. Taką prostą wiarą. Pomódlcie się o mnie. I on tak sobie stanął i tam się o niego pomodlili. Ja tego nie widziałem, tylko ja wam mówię, co tam się działo. Bo nagle, gdy ta modlitwa została skończona, ten człowiek wbiegł na tą salę, gdzie było prowadzone nabożeństwo, tak jak ja tutaj teraz stoję, i przerwał w ogóle temu człowiekowi, który mówił, złapał mikrofon, tak jak ja trzymam, i mówi: ludzie, co tu się stało? Przed chwilą nie mogłem chodzić. I wiecie co? On tak gdzieś z pięć minut był taki podekscytowany tym, tym cudem, który Jezus Chrystus zrobił, że, że, że nikomu nie dał dojść do głosu i cały czas opowiadał, że nie mógł chodzić i ten. I ja siedziałem tak na końcu i wtedy przyszła taka obecność do, do mojego życia, takie dziwne wyczyszczenie, którego nie miałem nigdy wcześniej w moim życiu. Taki, taki pokój przyszedł i taki cichy głos przyszedł. Kto to uczynił? Tak jakby Bóg mnie się spytał, kto to uczynił. Ja nie słyszałem tego głosu, ale tak słyszałem go w sercu swoim. I powiedziałem: Panie Jezu, Ty to uczyniłeś. Żebym ja stał się osobą wierzącą. Żebym przestał tak chodzić sobie i grzeszyć i robić to, co chcę, ale żebym Tobie zaczął służyć. I wtedy ta osoba duchowna, która tam była, zrobiła takie nawołanie, powiedziała: widzieliście wiele. Dzisiaj Jezus przyszedł do tej sali, uzdrowił tego człowieka. Kto chce przyjąć Jezusa do serca? I ja byłem w wielkiej potrzebie zmienienia życia mojego i uzdrowienia mojego syna. I wyszedłem jako pierwszy i powiedziałem taką prostą modlitwę, najprostszą modlitwę, jaką człowiek może powiedzieć. Panie Jezu, wierzę, że na Golgocie umarłeś za mnie, że przelałeś krew za moje wszystkie winy i grzechy. Przyjmuję Cię do serca, bądź ze mną, żyj ze mną. Uznaję Cię jako Zbawiciela mojego życia.
I kochani, wyszedłem z tego spotkania ubłogosławiony. Wyszedłem zmieniony. Nie całkowicie zmieniony, bo jeszcze różne myśli, różne rzeczy, człowiek cały czas jeszcze to ma, ale zostałem zmieniony. Duch Święty wierzę, że zamieszka w moim sercu. Bóg dał mi wspaniały taki pokój do serca odnośnie mojego syna. Zrozumienie sytuacji, że ja jako człowiek nie mogę nic zrobić. Nie mogę nic zrobić, choćbym się martwił, choćbym płakał całe noce, choćbym bił głową w ścianę, nie zmienię sytuacji dziecka. Nie mam takiej mocy. To robi Bóg przez swoją łaskę. Bóg to może uczynić. Bóg może człowieka uzdrowić w jednej chwili. Może to być proces, może to być czas. I ja to zrozumiałem w swoim sercu i zostałem naprawdę wypełniony pokojem. Choć zostałem wypełniony pokojem i choć Jezus Chrystus w tym momencie zamieszkał w moim sercu, poszedłem za kilka dni do szpitala i prostym greckim języku, nie znałem perfekt języka greckiego, pytam się tego człowieka, który prowadził tą sprawę mojego dziecka, lekarza, mówię, powiedz mi prostym językiem, co grozi mojemu dziecku. Jestem już dorosłą osobą, powiedz. I on powiedział mi tak, mówi, dziecko ma część mózgu zepsutą, dlatego że widzieliśmy to na topograficznym prześwietleniu mózgu i to dziecko w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach będzie nienormalne. Nie mamy żadnych lekarstw, co możemy, zrobiliśmy, nie ma dla niego żadnej jakiejś takiej większej nadziei. No i jako ojciec, jako mąż, jako głowa tej rodziny wyszedłem naprawdę dotknięty, zasmucony tymi słowami. I wracałem do, do, wracałem w ten dzień do domu, nie jechałem wtedy na takie nabożeństwo do kościoła i otworzyłem sobie Biblię. Otworzyłem Biblię i przeczytałem pewne słowa i byłem całkowicie zaskoczony tymi słowami, które, które Biblia do mnie powiedziała. Tak by Bóg przemówił do mnie w tej sytuacji. I to było zapisane w Rzymian cztery pięć, znaczy piąty rozdział od początku i to tak, tak Bóg jakby do mnie powiedział. Nie tylko to, chlubimy się też z ucisków, wiedząc, że ucisk wywołuje cierpliwość, a cierpliwość doświadczenie, doświadczenie zaś nadzieję. A nadzieja nie zawodzi, bo miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który jest nam dany. Kochani, ja tak jeszcze raz się popatrzyłem, jeszcze raz i mówię tak, nie tylko to chlubimy się też z ucisków. Ucisk to ja już mam. Ja mam naprawdę ucisk, bo to jest naprawdę ciężko dla, dla człowieka przeżywać, gdy ktoś jest chory.
Druga rzecz. Wiedząc, że ucisk wywołuje cierpliwość i doświadczenie, a na końcu jest nadzieja, a nadzieja nigdy nie zawodzi. I wiecie co? Takie dziwna rzecz. Wiedziałem, że muszę w swoim życiu wytworzyć cierpliwość, czekać cierpliwie, aż Bóg będzie działał. I dla potwierdzenia nawet tego miałem dziwne takie, takie zdarzenie, że chodziłem do tego szpitala i zawsze się pytałem o stan mojego chłopaka. On miał Mateusz, a oni mówili mi po grecku ipomoni. I ja mówię tak, ipomoni, ipomoni. Co to znaczy? Ja nie wiedziałem, co to znaczy. To takie dosyć skomplikowane słowo. I poszedłem do takiej dziewczyny, która miała męża yy, Polak, yy, Greka i mówię, co to znaczy? A to znaczyło cierpliwości, co nie? Że cierpliwości. I nic innego nie mogłem zrobić, tylko cierpliwie czekać, aż Bóg w łasce swojej dotknie to dziecko. I jak dostałem to słowo od Boga, po prostu Bóg mi wlał taką nową nadzieję na to, że wszystko będzie dobrze, że ten chłopczyk będzie uzdrowiony przez Boga, dotknięty. Ale to nie było tak, że już wszystko było okej, bo nagle się okazało, że dziecko pomimo tego krwotoku nabyło drugą chorobę. Nabyło wodogłowie. Wodogłowie, gdzie my wiemy, co to jest, to jest ciężka choroba. I naprawdę, no taka, taka, no, no smutno się robiło tam w sercu, że, że znowu jest druga choroba. I po sześćdziesięciu dwóch dniach wypuścili go z, ze szpitala takiego pediatrycznego i oddali mi go i ta lekarka mówi do czterdziestu procent ułomności, że będzie miało dziecko. I ja wziąłem go do domu i, i przyniosłem i sprawdzałem mu cały czas główkę i, i, no, i ta główka rosła, co nie, bo wodogłowie wywołuje to. I przeżyliśmy jedną operację, co nie, że musieliśmy oddać dziecko po prostu, żeby, żeby zrobiona została operacja. I to nie wiem, czy wiecie, jak to wygląda. To jest naprawdę straszna rzecz dla przeżyć dla każdego, bo dają takie tutaj taką rurkę od samej głowy, ona idzie do żołądka i odprowadza nadmiar tej, tej wody. I to, to świadectwo mógłbym bardzo długo mówić, ale ja chcę troszeczkę go skrócić. I ja wtedy nic nie rozumiałem. Ja nie rozumiałem, dlaczego tak się stało, dlaczego to wszystko jest tak prowadzone, ale powiem wam jedno, że to dziecko, gdy miało sześć miesięcy, to ono sobie już siedziało, gdy miało dziewięć, raczkowało, gdy miało jedenaście, chodziło, gdy miało już piętnaście, dobrze mówiło, dużo słówek mówiło, gdy miało dwanaście miesięcy, kopało piłkę, że chłopacy poddawali mu, bo nie wierzyli, że on może tak kopnąć piłkę. I ten chłopak naprawdę Rozwijał się perfekt, był zdrowy, pomimo tych operacji, pomimo tej choroby. I pewnego dnia, gdy przyszliśmy do lekarzy tam w tym, tym szpitalu, gdzie to wszystko było, i jedna z doktorów, która przeczytała całą tą chorobę, popatrzyła na Mateusza i powiedziała: ja nie wierzę, to nie jest to dziecko. Mówi, to nie jest to dziecko, co przeżyło te, te wszystkie rzeczy. To, to niemożliwe, że oni tutaj to zapisali, a tak wygląda dziecko. I my powiedzieliśmy, tak, to, to Bóg uczynił, to, to Bóg dał taką zmianę. To Bóg po prostu taki sam, dzisiaj, wczoraj, na wieki. Bóg robi cuda dzisiaj, robił wtedy i będzie robił cuda. I Bóg przemienił moje życie. Nie przemienił w jeden dzień, w jeden dzień mi pokazał coś. Pokazał, że jest droga, która jest dobrą drogą. Złapałem pewne atytudy w życiu, którym chcę prowadzić życie. Zobaczyłem Słowo Boże, które jest drogowskazem do zbawienia. I naprawdę przyjechaliśmy po dwóch latach, czy półtora roku po tym wydarzeniu do Kanady. Przyjechaliśmy tutaj. On miał swoją tutaj zamontowaną tą rurkę. Oczywiście tutaj musiał iść do szpitala, sprawdzić to. To wszystko trzeba sprawdzać, trzeba, trzeba badać. Lekarz, który to instalował, on powiedział do mnie tak. Co trzy lata operacja, my musimy to wszystko zmieniać. My musimy to przedłużać, bo to dziecko rośnie. Wiecie co, on ma dzisiaj dziesięć lat, Mateusz. Nigdy nie został dotknięty przez lekarza. To w środku lekarz stwierdził dwa lata temu, to nie działa. On powiedział, to nie działa, ja nie wiem, co tutaj się dzieje, to nie działa, dziecko jest perfekt. Nie wiem, co się dzieje. Ja mówię, <laughs> ja wiem dlaczego. Bo Jezus żyje, On jest Bogiem. Naprawdę to są prawdziwe rzeczy. Bóg chce, żebyśmy my wierzyli w Jego Słowo. Cały drogowskaz, całe wszystko, co mamy, to jest w Słowie Bożym, w Biblii. Jak mamy żyć, jak mamy szczęśliwie żyć. To jest instrukcja dla naszego życia. To jest pokazane. Ja zaufałem Słowu Bożemu. Ja nie zaufałem nikomu. Ja zaufałem Bogu, który może pomóc w każdej sytuacji. I Bóg naprawdę jest wiernym Bogiem. On obiecał i On po prostu spełnił swoją obietnicę. Ja Mu powierzyłem w dziewięćdziesiątym trzecim roku moje życie. Powiedziałem, Jezu, daję Ci moje życie, prowadź je. I naprawdę nie żałuję tych dziesięciu lat. Jest, są to najlepsze lata, jakie kiedykolwiek miałem. I Bóg ustawicznie pracuje. I Bóg ustawicznie zmienia. To nie znaczy, że przez te dziesięć lat ja już tak się zmieniłem, że nie potrzebuję zmiany. Ja potrzebuję cały czas Boga. Ja potrzebuję zmiany. I dziękuję Bogu za to, że pokazał mi ten cud, że dał mi siebie poznać, że dał mi poznać swoje dobre serce, że zmienił naprawdę. Nie tylko mnie, On zmienił całą moją rodzinę. On zmienił moją żonę, On zmienił mnie. My możemy teraz całkiem inaczej na to wszystko patrzeć, ale to przez to, że zaufaliśmy Chrystusowi, który jest Królem i Panem. I naprawdę życzę każdemu z was, żeby poznał Jezusa Chrystusa, żeby po prostu przyjął go do serca i żebyś wszedł przez życie z Nim. To jest naprawdę inne życie. Życie pełne miłości, pełne wiary, radości. Ale to nie staje się tak o, jak jeden dzień. Ty dzisiaj bierzesz pewne rzeczy, przyjmujesz, a ty tuty do życia po prostu z Chrystusem i wprowadzasz to w swoje życie. I błogosławieństwo Boże za tym idzie. Także dziękuję za wysłuchanie mojego świadectwa. Niech Bóg błogosławi każdą osobę. Amen.